Palmy kokosowe i ryż. Idealny klimat do uprawy tych roślin panuje w Azji Południowo-Wschodniej, a zwłaszcza na Filipinach. Większość miejscowych rolników zajmuje się uprawą ryżu i kokosów. Jednym z nich jest Geronimo Sabornido, który mieszka w południowej części wyspy Luzon. Wraz z dwoma pomocnikami ten 49-letni rolnik zbiera swoje ekologiczne orzechy kokosowe, gdy są w pełni dojrzałe. Nadal jednak znajdują się na drzewach, które sięgają aż do nieba. Cała uprawa zajmuje 4 hektary ziemi tuż za domem. Sierpy dołączone do końca długich kijów z bambusa to proste narzędzia zręcznie używane przez doświadczonych pomocników. Geronimo nie używa żadnych sztucznych nawozów i pestycydów.
Para kininervyos ay. Gusto ko talaga organic dahil ito ay maganda sa kalusugan, walang maraming chemical, saka maganda sa kapaligiran.
Lubię żywność ekologiczną, ponieważ jest korzystna dla naszego zdrowia, a brak chemikaliów pozytywnie wpływa na kondycję przyrody.
Pinili ko ay native dahil ang native matagal ang buhay at ang hybrids madali ang buhay.
Wybieram miejscowe odmiany palm kokosowych, ponieważ żyją dłużej niż inne odmiany i przynoszą więcej owoców.
Saka pati ang native ay medyo malaki at maraming mamunga. Masayang masaya sa aming presyo.
Jestem zadowolony z dobrej ceny. To dla mnie dodatkowa motywacja.
May dagdag incentive nga.
Ręka Geronimo szybko i sprawnie uwalnia orzechy z łupin. Wkrótce przybywa samochód, aby odebrać zbiory. Włókna kokosa są wykorzystywane do wytwarzania lin lub mat. Około 400 ekologicznych palm kokosowych Geronimo jest co prawda odpornych na pasożyty, ale nie na tajfuny. Jedyny stosowany nawóz to zielone ścinki roślin. Rodzinie Sabornidos wiedzie się całkiem dobrze dzięki sprzedaży orzechów kokosowych oraz dochodów z ich małego sklepiku. Ryba jest oczywiście smażona na oleju kokosowym. Rodzina Sabornidos ma też własne warzywa i ryż. Ekologiczne mleko kokosowe domowej roboty, pyszny dodatek do warzyw, pochodzi również stamtąd. Od wielu lat BIO PLANÈTE przetwarza kokosy produkowane przez blisko 600 filipińskich rolników bez użycia sztucznych dodatków. Cały proces odbywa się w ciągu 2 do 3 dni od zbioru, bo tylko świeże kokosy mogą zagwarantować fantastyczny smak naturalnego oleju kokosowego. Wiórki kokosowe przechodzą przez specjalne suszarki tunelowe z gorącym powietrzem. To naturalny proces, który zapewnia eliminację bakterii. Tuż obok znajduje się VCO, Virgin Coconut Oil, który produkowany jest z pięknych, aromatycznych kawałków kokosa.
Specjalne tłoczarki pracują bez użycia ciepła, mleczny olej wypływa dołem. Substancje stałe kierowane są na lewą stronę. Liczne wyrafinowane mechaniczne mikrosystemy filtrujące są odpowiedzialne za odfiltrowanie z zawiesiny stałych cząstek, resztek wody i innych niepożądanych substancji, a wszystko to bez użycia środków chemicznych. Jest to istotne dla jakości sensorycznej gotowego produktu. Ekologiczny olej kokosowy BIO PLANÈTE nie jest ani rafinowany, ani bielony, ani dezodoryzowany, ani uwodorniany. Zestala się, gdy temperatura przechowywania spada poniżej 25 stopni Celsjusza. Zachowuje fantastyczny smak i zapach świeżych kokosów, zupełnie jak na Filipinach.